Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące m.in. polskich sojuszników, zakupu amerykańskich czołgów czy polskiej polityki zagranicznej.
Kiedyś nawiązując
Tak, tak, proszę, proszę mówić.
do zdrady naszych sojuszników z okresu II wojny światowej, powiedział pan, że lepiej się samemu sprzedać, niż być przez kogoś sprzedanym. Jakby pan to odniósł do obecnej sytuacji? Czy mamy w ogóle możliwość samodzielnej sprzedaży?
Proszę pani, bo ja może wyjaśnię, o co mi chodziło wtedy, bo to może nie wszyscy tutaj państwo chwytacie. Otóż sytuacja w roku 1939. W kwietniu 1939 roku Wielka Brytania udzieliła Polsce enigmatycznych gwarancji. Enigmatycznych swoim zwyczajem, to właściwie nie bardzo było wiadomo, co te gwarancje oznaczają, ale w lipcu 1939 roku delegacja sztabu imperialnego brytyjskiego z generałem Ironside'em pojechała do Moskwy, żeby Stalina namówić do przyłączenia się do koalicji antyniemieckiej. I Stalin nie powiedział nie. Mówi, no dobrze, ale przecież Związek Radziecki nie ma wspólnej granicy z Niemcami. To jak Armia Czerwona wejdzie w kontakt bojowy z Wehrmachtem? No przecież nie wejdzie. Powiada, gdyby Armia Czerwona obsadziła zachodnią granicę Polski, a to co innego. Krótko mówiąc, z góry zażądał, żeby Anglicy zapłacili mu Polską za obietnicę przyłączenia się do koalicji antyniemieckiej. I delegacja brytyjska, wracając z Moskwy, konsultowała to z polskim rządem. Przedstawiciele państwa, które udzieliło nam gwarancji, zapytało, czy byśmy się co byśmy powiedzieli, jakby Anglicy nas sprzedali Stalinowi. No to ja dlatego mówię, że gdybym był wtedy ministrem spraw zagranicznych, to natychmiast bym pożegnał uprzejmie delegację brytyjską, ale bym natychmiast wysłał depeszę do ambasadora Lipskiego w Berlinie, jakie są warunki niemieckie. Właśnie, bo lepiej się samemu sprzedawać, jak już koniecznie nie ma innego wyjścia, niż dawać koncesję na sprzedawanie nas komuś innemu. Zawsze jest szansa, że my się sprzedamy trochę na korzystniejszych warunkach. Teraz problem nie polega na tym, żebyśmy się sprzedawali. Jeszcze nie jesteśmy w takiej sytuacji, na szczęście. Problem nasz polega na tym, że Rządy nasze, bo to nie tylko ten, ale i poprzednie też, nie potrafią z różnych zresztą powodów odnosić czy dla Polski korzyści, choćby z faktu przynależności do NATO. Podam przykład. Za rządów Leszka Millera Polska na prośbę prezydenta George'a Busha wysłała do Iraku kontyngent wojskowy, bo nas prezydent Bush poprosił. Uważałem, że to jak nas poprosił, to trzeba tę prośbę potraktować poważnie, bo jak my go coś go poprosimy, to on też nas może potraktować niepoważnie, więc trzeba życzliwie takie prośby traktować, ale można było poprosić prezydenta Busha o dwie przysługi wzajemne. My tu ci wyświadczamy przysługę, ale ty nam też wyświadcz przysługę. Dwie przysługi wzajemne. Pierwsza przysługa wzajemna to zgoda Amerykanów na militarną konwersję polskiego długu zagranicznego. O co chodzi? Wtedy wszystkie państwa, które były wierzycielami Polski, należały do NATO. Już spoza NATO nie było wierzycieli. I mieliśmy dobry argument, że my byśmy zamiast spłacać raty, to te pieniądze za ich zgodą byśmy przeznaczyli na modernizację naszych sił zbrojnych, które są przecież elementem sił zbrojnych całego paktu, to raz, a po drugie są rozlokowane na wschodnim krańcu obszaru obrony NATO. No to w interesie wszystkich to jest. Także pozwólcie nam i tak dalej. Gdyby Stany Zjednoczone się zgodziły, to inni wierzyciele też by się zgodzili. Trzeba by było coś tam u nich kupić, żeby mieli jakiś interes, ale gdybyśmy wpompowali tak parę miliardów dolarów w nasz przemysł zbrojeniowy, to inaczej by to wyglądało. No ale prezydentowi Kwaśniewskiemu, którego uważam za prawdziwe nieszczęście dla Polski, w ogóle taki pomysł nie przyszedł do głowy, ani Leszkowi Millerowi. No i okazja została stracona. Druga przysługa to była taka, że Polska mogła poprosić prezydenta Busha, żeby nam obiecał, że w sprawie żydowskich roszczeń majątkowych Stany Zjednoczone nie będą na Polskę wywierały żadnych nacisków. Niech tam Żydzi sobie hałasują, to my najwyżej będziemy też hałasować jeszcze głośniej. Natomiast żebyśmy wiedzieli, że za tymi hałasami nie pójdą amerykańskie naciski, których my możemy nie wytrzymać.
No ale też nikt takiej propozycji prezydentowi Bushowi nie złożył. Ja nie byłem pewien, czy to jest realistyczne w stosunkach z Ameryką. Więc jak byłem w Waszyngtonie, to zabiegałem o rozmowę z takim panem, który był doradcą prezydenta Reagana. Prosiłem go chociaż o 10 minut rozmowy, on mi poświęcił 3 godziny, więc był bardzo uprzejmy dla mnie. I dowiedziałem się wszystkiego, czego się chciałem dowiedzieć. On mówi, co do tej pierwszej sprawy, mówi, to było do załatwienia. To było do załatwienia. Stany Zjednoczone wtedy na operację pokojową, misję stabilizacyjną w Iraku i Afganistanie wydawały 300 milionów dolarów dziennie. Dziennie. W związku z tym tej konwersji nawet by w Ameryce nikt specjalnie nie zauważył. Co do drugiej sprawy, to znaczy tych roszczeń żydowskich, no to powiada, to trudniejsze by było z uwagi na pozycję, na wpływy lobby żydowskiego w Stanach, ale mówi, trudne sprawy też trzeba podejmować. Trudne. No więc tak, ale nikt tego nie podjął. Nikt tego nie podjął. Druga okazja była, jak prezydent Obama przyjechał do Warszawy i prezydent Komorowski o bigosie z nim rozmawiał, o tam jakichś żonach i on nie bardzo rozumiał te dowcipy, ten prezydent Obama biedny, ale o żadnej ważnej sprawie dla państwa nic nie powiedział. I to jest nasz problem. Drugi problem to jest taki, że nasi umiłowani przywódcy są zakładnikami własnej propagandy, co uniemożliwia im prowadzenie polityki elastycznej. To jest bardzo duży błąd, bo w naszą propagandę to mają wierzyć inni, ale nie my przecież. Ale nie my. To już Wiktor Orban jest bardziej elastyczny, a bardzo elastyczny jest turecki prezydent Erdogan. Proszę zwrócić uwagę, turecki prezydent Erdogan, Turcja jest członkiem NATO. Erdogan nie wyprowadza Turcji z NATO. Bazę Amerykanie lotniczą wielką mają tam i korzystają z niej. Natomiast jeżeli ma jakiś interes, to i on do Putina jeździ, od Putina kupuje broń. Prowadzi elastyczną politykę. W związku z tym Amerykanie, jak aresztował nawet 1500 sędziów, tam nie mówiąc o innych, no to Amerykanie <laughs> musieli to przełknąć, bo no, jakby Turcja im zamknęła bazę lotniczą, to by dopiero mieli problem, prawda? Więc to jest, na tym polega elastyczność. Nie można sobie samemu zamykać drogi, bo mamy takie, zafiksowaliśmy się na jakiejś tezie propagandowej. Moim zdaniem to jest najgorsze. No i trzecia rzecz.
Że nie może być partnerem ktoś, kto drugiemu partnerowi je z ręki. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, bo wystarczy, że on rękę zaciśnie i już koniec partnerstwa. Więc trzeba opierać się, oczywiście trzeba tam, sojusze to ważne jest, nie mówię, że nieważne, ale trzeba przede wszystkim liczyć na siły własne i te siły własne budować. Budować przede wszystkim siłę ekonomiczną państwa. Tak jak mówił książę Wellington, armia maszeruje na brzuchu. Musi ten brzuch być stworzony. No ale to naszym problemem jest jedna rzecz w tej chwili, ale to nie widać, żeby ktokolwiek to się za to zabierał, bo tam Konfederacja za małe wpływy polityczne ma. Ona by może nawet i chciała, ale nie ma wpływu politycznego, żeby odblokować narodowy potencjał gospodarczy, który został zablokowany przez trzy czynniki. Przez wadliwy ekonomiczny model państwa, ja to nazywam kapitalizmem kompradorskim, przez postępującą biurokratyzację gospodarki i przez niemiecki projekt Mitteleuropa z 1915 roku. Przypomnę go, bo to nie wszyscy Państwo może pamiętacie, o co chodzi. W 1915 roku Niemcy były pewne, że wygrają wojnę. No i powstał taki plan, jak tu zagospodarować Europę Środkowo-Wschodnią po ostatecznym zwycięstwie niemieckim. I pomysł polegał na tym, żeby na tym obszarze utworzyć takie państwa pozornie niepodległe, a tak naprawdę niemieckie protektoraty. I uwaga, uwaga, o gospodarkach niezdolnych trwale do konkurowania z gospodarką niemiecką, tylko peryferyjnych i uzupełniających. No i od 1 maja 2004 roku, kiedy Polska, podobnie jak 8 innych państw środkowoeuropejskich, została przyłączona do Unii Europejskiej, której Niemcy są politycznym kierownikiem, to zostały stworzone polityczne warunki dla realizacji projektu Mitteleuropa. Poważne państwo o niczym nie zapomina. Jak raz to się ten projekt im się spodobał, to im się i teraz podoba. Ustrój się zmienił, tam nie ma cesarza, nie ma Hitlera, ale no, jak coś było dobre wtedy, to jest dobre i teraz. Proszę bardzo.
Czy można?
Panie redaktorze, chciałbym zapytać, jaką rolę ma tutaj spełnić Polska? Bo dla mnie to jest ciągłe takie skonfliktowanie Polski ze Wschodem, a z drugiej strony takie na kolanach szukanie bezpieczeństwa na Zachodzie, a przykład na przykład kupowanie tych czołgów za grube miliony, a moim zdaniem to uzbrojenie w takim wymiarze za kilka czy kilkanaście najpóźniej lat to będzie przykładem, jak nasze forty, znaczy to cesarskie wtedy forty koło Przemyśla. Nie stawiamy, tak jak pan wspomniał, na własny przemysł, a jeśli byśmy mieli produkować czołgi, to własne i tutaj Bumar Łabędy czy jakieś inne przedsiębiorstwo mogłyby to spokojnie wykonywać. Także jakie jest pana zdanie?
Od tych czołgów zacznę, jeśli Państwo pozwolicie. No, jest problem taki, że to są bardzo dobre czołgi, bardzo nowoczesne i tak dalej, tylko inne niż te, które polska armia ma. Bo polska armia ma leopardy niemieckie. No i tam polski ten czołg twardy. Tymczasem te amerykańskie czołgi są nowocześniejsze, ale to jest problem, dlatego że trzeba by rozpocząć bardzo intensywne szkolenie załóg, tak jak się szkoli pilotów do latania na samolotach. No i kupić całe oprzyrządowanie do tego, bo tam jest mnóstwo elementów w takim czołgu, które wymaga oprzyrządowania takiego tam, no, całe warsztaty remontowe. I jeszcze jeden taki problem jest, że żadne nasze narzędzia się do tego czołgu nie nadają, bo on jest skalibrowany w calach, a nie w jednostkach metrycznych. W związku z tym nawet narzędzia, klucze trzeba było kupować. No więc to nawet nie chodzi o to, że no dobrze jest, jak państwo ma, że tak powiem, własny przemysł zbrojeniowy pod własną kontrolą. To nie jest nic złego. Myśmy się o tym przekonali w 1920 roku. Polska wtedy no, dopiero co tam odzyskała niepodległość, więc tam przemysł został, zakłady przemysłowe z kongresówki zostały wywiezione przez Rosjan w głąb Rosji. Tam nie była sytuacja wyjaśniona na Śląsku jeszcze tam tego.
I Polska liczyła na dostawy broni i amunicji z Francji. No ale Francja nie ma granicy z Polską. Niemcy odmówiły tranzytu. Czechosłowacja odmówiła tranzytu. Angielscy dokerzy odmówili ładowania statków dla Polski, popuszczeni przez bolszewików. I Gdańsk odmówił przyjmowania statków dla Polski z pomocą militarną. I gdyby nie Węgry, które oddały do dyspozycji Polski fabryki amunicji w Budapeszcie na wyspie Czepel, tam jest taki przemysłowa taka strefa, i też był problem, jak to przewieźć do Polski. No, dosłownie w ostatniej chwili okrężną drogą przez Rumunię te pociągi, eszelony z amunicją karabinowo-artyleryjską dotarły na stację kolejową w Skierniewicach i bezpośrednio z wagonów amunicja była dowożona na pierwszą linię. Gdyby się spóźniła, to po prostu Bitwa Warszawska byłaby przegrana. Także gdyby nie Węgry, to nie wiem, co by było. Więc to jest... Pańskie pytanie dotyczyło oprócz czołgów tego...
Skonfliktowania ze Wschodem.
Proszę?
Skonfliktowania ze Wschodem.
Skonfliktowania ze Wschodem. Ze Wschodem problem polega na tym, że to nie tylko od nas zależy, bo Rosjanie mają do nas od 300 lat ten sam interes, żebyśmy my się zgodzili na status bliskiej zagranicy. Co to jest bliska zagranica w ujęciu rosyjskim? Jak już nie możecie wytrzymać, żeby być osobno, to sobie bądźcie, ale macie nas słuchać. No i ponieważ Polska się nie chce słuchać Rosji, bo tam no, takie ma zaszłości, że to lepiej tam jak najdalej się trzymać. Co nie znaczy, że nie można nawiązywać, nie można uprawiać normalnych stosunków. Przecież różne państwa, nawet Stany Zjednoczone, które tam w czasie zimnej wojny, w apogeum zimnej wojny, jakieś tam stosunki z Sowietami uprawiały. Po prostu inaczej nie można. Polska się nie przeniesie w inne miejsce na świecie, więc co więcej, no, trzeba uważać, żeby się nie nabierać na prowokacje. Polska się, no na szczęście teraz na takie ciężkie prowokacje się nie nabiera, ale inna rzecz, że nikt nas specjalnie nie prowokuje. Ale Ukraina się dała nabrać na prowokację z tym Majdanem. Proszę bardzo, jaki skutek jest? Rozbiór Ukrainy. Rozbiór Ukrainy.
I jestem pewien, że jak Putin rozmawia z Józiem Bidenem, to mówi, no dobra, ale musicie to uznać. Musicie to uznać. Nie mówić, że tam Krym to nie jest rosyjski. Jak to nie jest, kiedy jest, prawda? Jak nie uznacie, to my się zastanowimy, czy być neutralnymi, czy nie. Więc to na tym to polega. Na tym to polega. Wie pan, gdyby można było w polityce zagranicznej nakreślić jakąś linię i się jej trzymać, no to sprawa była bardzo prosta. Ale tak nie jest. Sytuacja międzynarodowa jest płynna. Jedne państwa rosną w siłę, inne słabną. I trzeba się do tych zmieniających się nieustannie warunków dostosowywać, umieć się dostosowywać. Ale żeby się umieć dostosować, to trzeba mieć państwo przygotowane do takich operacji. No i dlatego o polityce zagranicznej to trzeba myśleć na drugim, że tak powiem, w drugim punkcie. Pierwszy punkt to jest stworzenie siły własnego państwa, bo jak ktoś nie ma, jak państwo nie ma siły, to może tylko udawać, że prowadzi jakąś politykę. Kiedyś byłem w Muzeum Wojska Polskiego i tam na dziedzińcu były takie lufy armat francuskich, jeszcze odlane przed rewolucją, bo były lilie burbońskie tam na tym i ja, pracowita ręka jakiegoś fanatyka z meslem te lilie <laughs> tam skuła. Ale napis został. Napis został. Ultima ratio. Taki był napis na tych lufach. Ostateczny argument. Otóż jeżeli państwo nie ma ostatecznych argumentów, to nikt nie będzie słuchał innych argumentów, nawet jakby były najbardziej logiczne i racjonalne. Jak wiedzą, że żaden ostateczny argument za tym nie stoi, to nie będą tego słuchać. I tyle. Proszę Państwa, proszę bardzo.
Tak, ale akurat pana Friedmana, kraj, z którego pochodzi, władze nie posłuchały. Jeśli chodzi właśnie o tą pierwszą zasadę, bo mamy rządy Baracka Obamy, także tutaj, mimo że on głosił, także nie tylko to idzie, nie tylko to w naszym kraju, to jest po prostu ogólno, można powiedzieć, światowe. A jeszcze nawiązując do tej, załóżmy, że coś sprzedaje, że nie ma w tym nic złego, że my sprowadzamy tam jakiś towar i kupujemy. To tu posłużę się takim przykładem, jak są właśnie, pan redaktor powiedział, Chiny. Oni mają tą nadwyżkę, a tą nadwyżkę po prostu lokują W inwestycje. I nic by złego nie było, jakbyśmy my, kupując swoje towary, inwestowali, załóżmy, nie w konsumpcję, tylko na przykład inwestowali gdzieś za granicą.
Dobra. No niech pan posłucha. Powiedzmy, że ludzie bardzo lubią używać wichajstrów. Tak się jakoś takich Pan Bóg stworzył, że nie mogą bez wichajstrów wytrzymać. Lubią używać wichajstrów a w związku z tym inni ludzie chętnie wichajstry wytwarzają. Bo skoro jest na nie popyt, to wytwarzają wichajstry. I wytwarzają chińscy producenci i polscy producenci. Ponieważ w Chinach jest tańsze koszty pracy, niższe koszty funkcjonowania państwa, w związku z tym chiński wichajster kosztuje 2,50 zł, podczas gdy polski wichajster, bo u nas droższe są koszty pracy, praca jest opodatkowana, wyższe koszty funkcjonowania państwa, polski wichajster kosztuje 5 zł. Jakość tych wichajstrów jest porównywalna, w związku z tym no, ludzie co? Wolą kupować chińskie wichajstry, a polscy producenci mówią, no zaraz, hola, jak to? My tu jesteśmy Polakami, podatnikami, tu proszę, idą do rządu i mówią, proszę tutaj ochronić rynek wichajstrów, prawda? My się domagamy, żeby rząd wprowadził cła zaporowe na chińskie wichajstry. W rezultacie rząd mówi, no słusznie, trzeba, prawda, jeszcze z patriotycznych pobudek tam go podkręcili, no to jak tak, to nie ma rady. W rezultacie ustanawia taryfę celną taką, że chiński wichajster kosztuje 5,50, a polski nadal 5. Nadal 5. No to wtedy konsumenci przerzucają się na polskie wichajstry, ale co się dzieje? Rzeczywiście producenci wichajstrów na tym korzystają, bo sprzedają wichajstry, ale tracą producenci na przykład butów. Polscy producenci butów, bo jak ktoś do tej pory płacił 2,50 za chiński wichajster, to za te pozostałe 2,50 mógł kupić na przykład sobie makagigi, prawda? A jak już zapłacił 5 zł, to już nie ma na makagigi. I producent makagigi mówi, no ola Boga, co się narobiło. Kiedyś ludzie kupowali makagigi, a teraz mi nie kupują, to ja bankrutuję. No i teraz nie wie, do kogo pójść. Akurat z Chin makagigi nikt nie sprowadza, więc tu taryfa celna mu nie pomoże. No chyba, żeby nakazać, nie wiem, żywić wojsko makagigi. Rząd ma kupić tam makagigi, to wtedy...
Więc, ale jak rząd kupi makagigi, to musi podnieść podatki i to znowu tam nie kupią, nie wiem, wody sodowej nie kupią. Więc proszę zwrócić uwagę, możliwości konsumpcyjne obywateli wskutek ustanowienia ochrony rynku się kurczą.
Gospodarka rynkowa.
Gospodarka przestaje spełniać zadania swoje. Więc jeżeli zamiast ustanawiać ochronę celną, to należy się zaatakować problem od tyłu. Dlaczego chińskie wichajstry są tańsze od polskich? I sprawić, żeby polskie wichajstry były tak samo tanie jak chińskie. Czyli obniżyć opodatkowanie pracy i obniżyć koszty funkcjonowania państwa, zdemontować aparat biurokratyczny państwa. I to są dwie różne strategie. Jedna jest interwencjonistyczna, a druga jest wolnorynkowa. I trzeba za jakąś się opowiedzieć, bo nie można ich stosować jednocześnie, obydwu, bo one się wykluczają nawzajem. To jest tak, ważne są, ideologia jest bardzo ważna, wbrew temu, co tam opowiadają różni szarlatani, że mamy dosyć ideologii i tak dalej. Żeby się o tym przekonać, to wystarczy taki eksperyment intelektualny przeprowadzić. Wyobraźmy sobie, że złapaliśmy naszych wszystkich umiłowanych przywódców. Zamknęliśmy ich tutaj na tej sali. Tam zabarykadowalibyśmy schody. Nie wypuścimy was stąd, nawet do toalety, dopóki nam nie odpowiecie na jedno pytanie. A pytanie jest proste. Czy chcecie, żeby w Polsce był dobrobyt, czy nie? No to nawet jak ktoś nie chce, to się ze strachu nie przyzna, prawda? Powie, że on też powie, że chce. Wynika z tego, że wszyscy chcą tego samego. No to o co się tak zabijają tam? Mało się nie pozabijają, tak się kłócą. No tam różne spory są o różnice łajdactwa i tak dalej. Kto tam więcej się nakradł, a kto mniej. Tak jak pani Clinton z Donaldem Trumpem się spierali właśnie o różnicę łajdactwa. Ty tam żeś się nakradła, a ty żeś klepał po tyłku panie. No i to takie, to jak na przywódców światowego mocarstwa, to trochę takie przygnębiające te polemiki są. No ale mniejsza z tym. Otóż wszyscy chcą tego samego, ale nie zupełnie. Bo jedni powiadają tak, że dobrobyt będzie wtedy, jeżeli się całą własność skupi w jednym ręku, najlepiej państwowym, kiedy będzie planowanie gospodarcze, plan doprowadzony do każdego stanowiska pracy, każdy będzie wiedział odtąd dotąd i będzie porządek, będzie dobrobyt.
A drudzy powiadają nie, w ten sposób żadnego dobrobytu nie osiągniemy, bo dobrobyt będzie wtedy, jak upowszechni się własność prywatna. Państwo nie będzie się wtrącało właścicielom w zarządzanie własnością, państwo będzie tylko ustanowi reguły jasne, proste, nie zmieniające się co tydzień, żeby każdy wiedział, czego się ma trzymać, jak ludzie mają ze sobą tutaj układać stosunki. Jeśli państwo będzie złapało złodziei, wieszało bandytów, to będzie dobrobyt. To są te dwie metody osiągnięcia tego samego celu, czyli dobrobytu, a więc obfitości materialnej i poczucia bezpieczeństwa, bo tu dwa elementy się składają na dobrobyt. To są te metody, to są właśnie ideologie polityczne. I te spory toczą się na naszych oczach, żebyśmy my się zorientowali, która metoda bardziej nam odpowiada. I ten spór jest dlatego istotny, bo nie można tych dwóch strategii stosować jednocześnie, bo one się wykluczają nawzajem, tak samo jak i tamte. I to w gruncie rzeczy to są proste sprawy. Nie ma potrzeby ich dodatkowo wikłać, jakoś tam zaciemniać, bo one są proste. Jeżeli się je sprowadzi do, inaczej powiem, każdą rzecz można wyjaśnić nawet dziecku pod jednym warunkiem, że ten, który tę rzecz tłumaczy, sam ją rozumie.